Mów, kurwo, kto cię przekupił, że jebnąłeś tego samobuja?
A to kurwo, żebyście więcej nie próbowali kupować moich piłkarzy.
Możemy się nie lubić, możemy się napierdalać, ale na psy nie donosimy. To niehonorowo, tak?
Nogę ci ujebali.
No niby tak, ale z psami się nie gada.
Z taką kobietą jak ty mogę wejść na sam szczyt.
Już nie jesteś prawnikiem, teraz jesteś moją panią prezes.
Możesz być zupełnie szczery.
Chciałbym położyć ci rękę na udzie, wjeżdżać coraz wyżej, aż przeszłoby ci dreszcz.
Ja tobie amfetamin, ty mnie heroin i haszysz.
Za hajs z handlu koksem kupię klub, stadion, tereny deweloperskie dookoła, a w końcu najlepszych piłkarzy w Europie, z którymi wygramy Puchar Europy.
Jak to jest możliwe, że 8 policjantów nie dało panu rady?
Otoczyłem ich.
Co to kurwa jest?
Kościotrup grubego. Chcieliśmy zrobić ci niespodziankę i wykopaliśmy go w rocznicę.
Wypierdalać tym z powrotem na cmentarz!
Ty policjant, ona prawniczka. Jesteście parą od 2 lat.
Brat?
Policja. Ruchałaś się z nim?
My tylko udajemy.
Długo tu stoisz?
Wystarczająco, żeby wiedzieć, że nie staje ci do wszystkich dupa, nie tylko do mnie.
Premia będzie?
100 tysięcy.
Albo wpierdol. Pokażę wam, co spotka każdego z was, kto najebie się w trakcie rozgrywek.
Może w ramach terapii cię wypierdolę.
Może najpierw jakieś kwiaty. Czego ty ode mnie chcesz?
Nie chcę się tobą dzielić.
Mogę zamknąć cały stadion.
Beze mnie nie istniejesz.
Zwycięży orzeł biały! Zwycięży polski lud!
Wkurwiłeś prezydenta, wkurwiłeś Radę Miasta, wkurwiłeś całe miasto. Wkurwiłeś mnie.
Jestem panem zgromadzenia! Jestem panem zgromadzenia!
Kończymy tę nierównowagę.
Mamy go wypuścić, żeby pani mogła go zatrzymać?
Dokładnie.
Pierdolone FBI zajebał mi 30 baniek, czujesz?
Z czego utrzymam klub?
Za chwilę zarobię następne 30 baniek.
Kurwa!
Alpaga tak jak chciałeś.
Uczta wodza. Zapamiętajcie, wino wyjątkowe, wino wybitne. Idealne do wędlin, jako aperitif.